Siemanero, siemanero, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy. No niestety, kuźwa, nie śpimy. Chciałbym regularnie spać, ale coś jest ze mną nie tak. Yy, byłem dwa dni u Davida. W pierwszy dzień cały dzień robiłem, jeszcze, yy, robiłem, jeszcze jechałem. I w hotelu usnęłem od razu. Na drugi dzień robiłem, wstałem, zajechałem jeszcze do domu i druga godzina, oczy otwarte. Nie mogę spać. Przez godzinę, półtora godziny, nawet dwie. I bardzo często mam tak, że się budzę o drugiej w nocy i nie mogę półtora godziny spać. Nie wiem, czy ja tutaj gdzieś mieszkam na jakichś ruchomych, tak tektonicznych, czy jak. Jeszcze myślałem, że mm, jak wróciłem od Davida, że może pełnia, może yy, mam coś z cząstkę z wilkołaka i może dlatego nie mogę spać. No ale dzisiaj pełni nie ma i nadal nie mogę spać. Znowu się budzę o drugiej. Nie wiem, czy przed snem może za dużo technologii używam. No ale usnę na przykład o dwudziestej trzeciej. Godzina druga, ja się budzę. O chuj tu widzowie chodzi. Później nie mogę kuźwa wyleźć do roboty. Że budowa powinna czekać za dachem, a na razie to tak wygląda, jakby dach czekał za budową. I nie rozumiem tego. Plan jest taki, że posprzątam chatę na błysk do rana, później pojadę na budowę. Wieczorem może wam odpalę, jak będę miał sił. I pójdę o, jutro o dwudziestej trzeciej spać. dwudziestej czwartej, bo jak idę o dwudziestej trzeciej, to murowane jest to, że kurwa druga w nocy do trzeciej nie śpię. I nie rozumiem tego. Czy ja kuźwa na złym miejscu mam chatę i źle śpię? Czy może po prostu za dużo technologii używam przed snem i się budzę? O co kaman widzowie? Bo ja totalnie nie wiem, jak działać. Powinien działać od rana do wieczora, a nie w nocy. Także elo.